Niedziela razy 5, chyba że sąsiadka jest niezła. Nie no, ja chyba muszę usunąć tamtego TikToka, bo już trzecia przyszła. Nie wiem, czy ona to specjalnie zrobiła, wykrzywiła nóż, czy jakimś przypadkiem i też mam naprawiać. I zaś. No i też jest ten sam problem. Jak to policzyć tej sąsiadce? Przecież to jest dosłownie tyle roboty, co... No wiecie. Już powoli czasu nie starcza. Non stop jakieś sąsiadki teraz przychodzą. Może to był głupi pomysł z tym TikTokiem, że tak to nagrałem. Wyprostowałem jej ten nóż, już jej oddawałem, a jej ciągle mało. Jeszcze chcę, żebym naostrzył teraz. Kurde, nie wyjdę z garażu. Dobra, ostatni raz. Nie dzwońcie, nie piszcie już sąsiadki. Ja nie mam czasu. Taka akcja, kalibracja. Kto zrobi lepszą robotę niż Lansky? No nie wiem, czy ktoś może zrobić to lepiej. Tak wygląda po dwóch grubych kamieniach, ale to jeszcze nie jest koniec. Teraz będą trzy chude kamienie. Wiem, że to Wam się akurat dziwne wyda. Ja wolę robić to na sucho, choć są sytuacje, że no, na mokro jest lepiej. Ostatnie ruchy pozornie nic nie znaczą, bo już się nawet nie pyli. Ale właśnie, trzeba do samego końca. I nawet tym, gdzie tu już w ogóle nic nie czuć, mimo to trzeba zrobić tak, jak się należy. Zobaczcie, nic nie było czuć na tym ostatnim, a ile pyłku, czyli no, trzeba tak to zrobić. Nawet jak nie czuć, trzeba dalej robić. Niedowiarki się pewnie teraz oburzą w komentarzu, ale mówi sąsiadka, że nigdy takiego ostrego jeszcze nie miała. Wiem, że nie wierzycie. Papier wszystko przyjmie. Papier prawdę powie. Piu.